Dzisiaj mamy wiele spraw takich merytorycznych do poruszenia, ale żeby dawkować tą informację, to, to zrobimy to w takich kilku blokach. Sprawy takie bieżące, dla nas najważniejsze, no to oczywiście dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać o Instytucie Debat o Środowisku i tutaj mamy tutaj kolegę Bartka Srokę, który nam powie, jakby to widział, jeżeli chodzi o sprawy promocyjne tego, tego Instytutu Debat o Środowisku. Też porozmawialibyśmy na temat loga naszego stowarzyszenia, czy, czy, czy też potraktowali to też troszeczkę jako burzę mózgów, jeżeli chodzi o sprawę logo stowarzyszenia i działań P R-owskich. A i jeszcze też myślę, że wolny, w ramach wolnych, wolnych spraw, no to podyskutujemy o izba, izbach leśnych i o temacie, y, y, co dalej z tym, z tym przedsięwzięciem.
Szanowni Państwo, no, gospodarka łowiecka jest teraz bardzo modnym tematem, e, poza e, oczywiście lasami i, i, i leśnictwem, to jesteśmy też na topie. Na piątym roku fakultet gospodarka łowiecka i zadałem pytanie studentom, e, a ile osób na sali jest wegetarianami? No i teraz zadam pytanie takie wprowadzające, jak Państwo myślicie, ile? No proszę strzelić.
Nikogo nie było.
trzydzieści procent rocznika to wegetarianie. trzydzieści procent.
Ale praktykujący?
No nie wiadomo.
Nie, <laughs> przez ideologii.
Bo ktoś mówi, że jest wegetarianinem.
Proszę Państwa, to znaczy, że albo my, albo my osiągamy największą porażkę edukacyjną naszej, naszej pracy, albo my nie rozumiemy świata. Jak ktoś idzie na hodowlę zwierząt gospodarskich, czyli krowa, świnka, kurka, cokolwiek innego, to efektem tej pracy, każdej, jest moment, żeby to zjeść, no bo po to się to robi. I jeżeli na studiach trzydzieści procent na sześćdziesiąt osób na roku, czy siedemdziesiąt jest wegetarianami, to ja mam pytanie, czy wszystko jest z nami w porządku? Jeżeli świat wygląda tak jak mój rok na studiach cztery lata temu, to chyba będzie ciężko nam we wszystkim, bo zaraz się okaże, że nie będziemy mogli wyciąć drzewa, bo ono może czuć. Zresztą są takie prace już naukowe, więc zaraz się okaże, że i leśnik jest niepotrzebny. A jak nie zrozumiemy tego od początku, czym jest gospodarka łowiecka, to nie odnajdziemy się w ogóle w tym życiu, bo od czegoś trzeba zacząć zmieniać ten świat. Oczywiście mówimy o tym drugiej zmianie. Jeżeli zaczniemy od nas, czyli od myśliwych, to skończymy na leśnictwie. Jak zaczniemy od leśnictwa, to skończymy na łowiectwie. To nie ma tak. Nie ma takiej możliwości, żeby to nie było razem. Ten drugi etap gospodar- gospodarowania, użytkowania przyrody. No i ten trzeci, który jest teraz, to jest już prawdziwa gospodarka, czyli zarządzanie, czyli użytkowanie w sposób kontrolowany przez państwo w naszym wypadku. Ten pierwszy etap, no to każdy z Państwa kojarzy, nie będziemy go za bardzo omawiać, jakby przypominać. Wtedy byliśmy niezbędni, byliśmy jako myśliwi podstawą życia, podstawą ewolucji. Dopiero wtedy, kiedy zaczęliśmy jeść mięso, Dokonaliśmy podboju cywilizacyjnego świata. Po prostu więcej białka musieliśmy dostarczać do organizmu. Wtedy byliśmy tolerowani. Nawet powiedzmy inaczej, ci, co byli wegetarianami, nie przeżywali. Później przeszliśmy ten moment, kiedy gospodarka łowiecka zaczęła być troszeczkę, może nie powiedzmy sobie, użytkowana bardziej praktycznie, co była dodatkiem do życia człowieka, ale wtedy zaczęła być formą ochrony przyrody. My zapominamy o tym, że kozicę i świstaka wprowadzono na listę gatunków łownych nie po to, żeby je polować, tylko był to pierwszy akt prawny, który zajmował się ochroną przyrody. Kultura, która jest wszędzie obecna, język łowiecki, no jak nie trzeba przybliżać leśnikom języka łowieckiego, ale ten język jest obecny w naszej, w naszej kulturze narodowej jako odrębny język. Język, on już nie mówi się gwara łowiecka, żeby Państwo też pamiętali, to już jest język, który ma językotwórczą rolę, czyli wy, wytwarza nowe słowa. Dalej nie jest to język martwy. Myśliwi dalej tworzą ten język, czyli każdy, kto jest na sali myśliwym, pewnie paru jest, to jest w stanie tworzyć język, który cały czas żyje. E, to sygnały łowieckie, to etyka łowiecka, rzeźba, najwybitniejsi polscy malarze. Tematyka łowiecka u nich jest na co dzień. Fałat, Chełmoński, Brandt, fotografia. Mamy unikalny w skali światowej model łowiectwa. Leśnicy to jest mniej więcej dziesięć procent, czyli dwanaście i pół tysiąca. W pracownicy lasów, no bo ja jestem leśnikiem, ja nie jestem pracownikiem lasów, ale, ale z wykształcenia leśnikiem jestem. Emeryci, renciści, różne zawody. Dlaczego to jest najważniejsze? To jest chyba najważniejszy slajd tego dzisiejszego, dzisiejszego dnia. To jest system, który jest, występuje razem i z rolnictwem, i z leśnictwem. I nie ma możliwości, żeby łowiectwo było obok gdzieś, albo go nie było. Bo system działa tak. To są jeszcze parki narodowe, rezerwaty, tereny wyłączone z gospodarki łowieckiej. Leśnictwo, rolnictwo i łowiectwo. One się przenikają. Nie da się zrobić gospodarki łowieckiej bez leśnictwa, albo odwrotnie. Nie można zrobić gospodarki rolnej bez łowiectwa. O ile łowiectwo i leś, leśnictwo i e, rolnictwo może istnieć niezależnie od siebie, bo one przynajmniej terytorialnie na siebie nie nachodzą, jest jakaś granica polno-leśna, nie ma tak, żeby to się dało pokryć razem, o tyle to są te same zwierzęta i po prawej stronie, i po lewej. Jeżeli nie będziemy pamiętali o tym, że to Zrównoważone, celowo zarządzane gospodarka, gospodarowanie populacjami musi dotyczyć wszystkiego. Tu także parki narodowe są, bo przecież park narodowy nie ma płotu. Sławiński Park Narodowy, co tam mamy, e, Woliński. To, to przecież ta zwierzyna wychodzi, już nie mówię o Kampinoskim i e, naszych łosiach, które chodziły sobie tu ostatnio po Warszawie, no bo, no bo one muszą wyjść. Dziękuję bardzo.
Lasów prywatnych w Polsce przybywa, czyli sześć tysięcy hektarów lasów pry-, prywatnych w Polsce przybyło. Czyli ten trend tego, że się tych lasów zwiększa udział, a to, to oczywiście jest podtrzymany. Z moich takich badań i obserwacji wynika, że tych, tych lasów rocznie, lasów prywatnych w Polsce przybywa od dziesięciu tysięcy do, do, do sześciu, pięciu, no to zależne jeszcze jak jest, jak jest rok. Ten przyrost lasów, powierzchni lasów prywatnych jest duży i, i na dzień dzisiejszy mamy milion siedemset osiemdziesiąt osiem tysięcy hektarów lasów prywatnych. To też ta to cyfra jest ważna, to jest dziewiętnaście i trzy dziesiąte procent. W Polsce jest, nikt tego dokładnie nie policzył, ale około trzech milionów ludzi, którzy są właścicielami i współwłaścicielami lasów. Na ostatnim posiedzeniu zarządu w ósmego stycznia zarząd naszego stowarzyszenia powołał Instytut Debat o Środowisku. To jest taka, taka instytucja, grupa, która będzie się zajmowała promowaniem tych naszych idei, jeżeli chodzi o lasy prywatne, ale też i sprawy ochrony środowiska. Zobaczcie, jakie bardzo ciekawe, ciekawe prezentacje przed chwilą Bartek Popczyk przedstawił. Będziemy mieli ten adres Chmielna siedemdziesiąt trzy B, Centrum Warszawy. Będzie tam też jest sala konferencyjna.
Zostałem poproszony o przygotowanie właśnie takiej strategii social media Instytutu Debat o Środowisku. Biorąc pod uwagę naszą stronę internetową, naszym celem jest generowanie ruchu organicznego, czyli ruch, ruch organiczny to jest każde kliknięcie przez potencjalnego użytkownika, każdy ruch pozycjonuje naszą stronę w sieci. Jeśli wpiszemy sobie elasy kropka p l, ta strona już jest odwiedzana przez pewną część ludzi, jest dobrze spozycjonowana i, i będzie na górze naszej listy wyszukiwań. Jakiś baner? Baner się może zmieniać, może mogą być pierwsze jakieś zdjęcia z, z ostatnich trzech artykułów, powiedzmy, na górze, yy, panel nawigacyjny, jakieś hasło marketingowe.
Dziękuję za obejrzenie filmu. Zachęcam do współpracy. Zapraszam do działania razem z Instytutem Debat o Środowisku.